Cześć. Zauważyłem wśród swoich znajomych, no i też u siebie, spore zapotrzebowanie na merytoryczne podcasty z faktycznie przydatną i popartą badaniami wiedzą. Mam taki pomysł i propozycję, żebyście słuchali tego materiału podczas spacerów. Regularne spacery to jeden z prostszych i mega zdrowych nawyków, które można wdrożyć właściwie w każdej chwili i wszędzie. Chodzenie to na tyle automatyczna czynność, że wasz umysł będzie miał mnóstwo wolnego miejsca, żeby wysłuchać i przetworzyć to, o czym powiemy sobie w tym podcaście. No i właśnie. Będę tutaj mówił o koncepcjach, które pomogły mi uporządkować swoje myśli, działania, finanse i dzięki którym udaje mi się dojść do jakiejś względnej biegłości w niemal każdej dziedzinie, którą sobie wymyślę. Dodatkowo niemal wszystko, o czym będę mówił, ma naukowe podstawy i wynika z badań, które albo czytałem, albo wychwyciłem gdzieś na anglojęzycznym YouTubie. Chociaż nie ukrywam, że będzie też sporo mojego filozofowania, bo to lubię i właśnie zachęcam do przesłuchania tego podcastu i wyrobienia sobie swojej własnej opinii o filozofii życia, o której będziemy mówić. Jeżeli zastosujecie większość informacji z tego materiału w swoim życiu, super, bo jestem pewien, że pomogą Wam w kwestii finansów, no i tak ogólnie w poukładaniu swojego życia. Jeżeli uznacie, że na przykład tylko jeden punkt jest przydatny lub w ogóle odrzucicie to, co mówię, to też super. Ważne, żeby nadać swojemu życiu jakieś ogólne ramy, a później poprzez słuchanie, obserwowanie i myślenie rozwijać je i umacniać. W poprzednich podcastach wyjaśniliśmy sobie, dlaczego na razie wybierałem GPW jako miejsce swoich inwestycji. Dzisiaj chciałbym się z Wami podzielić swoją filozofią, która pomaga mi odkładać i inwestować co miesiąc jakieś 50-60% mojej wypłaty. Ten kanał będzie zdecydowanie prowadzony w zgodzie z ruchem FIRE, którego skrót po rozwinięciu i tłumaczeniu oznacza dążenie do niezależności finansowej i wcześniejszej emerytury. Mam nadzieję, że padnie tu sporo przydatnych informacji, a jeśli nie, to pamiętajcie, że takie ciągłe słuchanie i czytanie na dany temat faktycznie pozwala wytrwać w przyjętych postanowieniach, zrewidować poglądy albo po prostu motywuje, żeby dołożyć jeszcze jakiś drobny nawyk. Być może część z Was już się domyśla, że będę mówił o minimalizmie, jego praktycznych zastosowaniach w finansach i życiu. Zostajemy oczywiście blisko tematów giełdowych i finansowych, ale pozwólcie proszę mi w tych podcastach pogadać trochę o bazie, bez której dążenie do niezależności finansowej byłoby mocno utrudnione. W minimalizmie najfajniejsze jest to, że jest jedną z wielu życiowych filozofii. Nie jest więc religią, nie nakazuje ani nie zakazuje niczego. Możesz wziąć z niej to, co najlepsze dla ciebie, wdrożyć to i z czasem łamać niektóre zasady, które sobie narzuciłeś, albo je rozszerzać. Wydaje mi się, że to jest takie bardzo ludzkie i naturalne.
Zauważyłem, że trend dotyczący minimalizmu na anglojęzycznym YouTubie miał swój szczyt parę lat temu i z jakiegoś powodu ludzie zaczynają traktować tego typu koncepcje właśnie jak religię. To znaczy po jakimś czasie wypieprzają z domu wszystko włącznie z psem i rodziną i zostawiają tylko łóżko i jeden zestaw ubrań. Od razu mówię, że nie warto iść tą drogą. Jak dla mnie to będziesz mógł nazywać się minimalistą, jeśli po przesłuchaniu tego podcastu ograniczysz chociażby czas spędzony na kompie albo w telefonie na rzecz chociażby właśnie spaceru. Nie ma się co spinać, a skrajności niemal zawsze prowadzą do nieprzyjemnych konsekwencji, uzależnień itd. No dobra, zacznijmy właściwą część naszego materiału od zdefiniowania sobie, czym ten minimalizm właściwie jest i dlaczego dążąc do w cudzysłowie zawodu inwestora, czyli pokrycia swoich kosztów życia z dywidend i odsetek, wybrałem kiedyś dosyć nieświadomie właśnie minimalizm. Minimalizm to filozofia życiowa, która skupia się na ograniczeniu liczby posiadanych przedmiotów, aby skoncentrować się na tym, co jest dla nas ważne. Czyli nie zaśmiecamy umysłu i naszego otoczenia, żeby w 100% skupić się na tym, na czym nam w danej chwili zależy. Minimaliści wierzą, że nadmiar rzeczy może przeszkadzać w osiągnięciu szczęścia i spokoju umysłu. Minimalizm może przynieść też wiele korzyści dla zdrowia psychicznego i fizycznego, a także pomóc w osiągnięciu finansowej stabilizacji i zrównoważonego stylu życia. Możemy powiedzieć, że ta filozofia zaczęła święcić swoje triumfy pod koniec XX wieku w odpowiedzi na taki krwiożerczy konsumpcjonizm, kiedy zaczęliśmy na masową skalę produkować i kupować rzeczy o wątpliwej wartości użytkowej. Muszę w tym miejscu powiedzieć, że do nagrania tego podcastu pchnęła mnie lektura amerykańskich książek o technikach marketingu i wywieraniu wpływu na ludzi. Otóż okazało się, o czym oczywiście wiedziałem wcześniej, ale nie wiedziałem, że aż do takiego stopnia, że największe firmy produkujące żywność, elektronikę czy ubrania używają wszystkich możliwych technik manipulacyjnych, nawet tych nieetycznych, żeby sprzedać nam swój produkt i żebyśmy byli gotowi za niego zapłacić dużo więcej niż jest faktycznie wart. Badania wskazują, że dzieci są mega podatne na konkretne kolory, frazy, rodzaje opakowań czy typy reklam. Bądź pewny, że producenci natychmiastowo to wykorzystają. W pewnym momencie na początku lat 2000, tutaj mówię na swoim przykładzie, dzieciom i rodzicom na całym świecie była wciskana narracja, że jakieś czekoladowe płatki z mlekiem to świetne i pożywne śniadanie. Nieważne, że to na pewno miało swój wpływ chociażby na wzrost otyłości u dzieci, problemy z koncentracją, no bo taka dawka cukru na początku dnia serio działa bardzo słabo, bo początkowo pobudza, ale później następuje bardzo szybki spadek glukozy we krwi, co powoduje taką senność i ospałość. No ale ważne, że jakieś ogromne korpo zarobiło na tym kupę kasy.
Nie mówiąc już o tym, że był taki czas, że w Stanach Zjednoczonych reklamowano papierosy jako remedium na pewne dolegliwości. Dopiero w 1964 roku potwierdzono, że palenie powoduje raka płuc. Wcześniej papierosy uznawano za nieszkodliwe, a czasami wręcz pożyteczne i były reklamowane jako środek na odchudzanie, na problemy żołądkowe czy poprawiający pracę umysłu. Zróbmy teraz taki króciutki eksperyment. Spróbuj wyobrazić sobie, że oglądasz mecz w telewizji. Mało kto z nas wyobrazi sobie po prostu mecz. Raczej będzie to obrazek, na którym widzimy siebie lub siebie ze znajomymi, a przed nami stoi stół z chipsami, piwem, kolą i tym podobnymi. Ten obrazek też oczywiście nie wziął się znikąd, no i został bardzo sprytnie włożony do naszych głów przez różne agencje reklamowe. Ten mój powyższy wywód powstał głównie dlatego, żeby uświadomić Wam, że bez odpowiedniej wiedzy i przygotowania jesteśmy właściwie bezbronni, a reklamy dosłownie kreują to, czego pragniemy i podsuwają nam wizję, jak powinno wyglądać szczęśliwe życie. Ja jestem raczej introwertykiem i generalnie lubię całkiem spędzać czas samemu, na przykład czytając książkę, grając na gitarze czy pianinie i czuję się wtedy faktycznie zrelaksowany i szczęśliwy. Jestem pewien, bo widzę też po swoich znajomych, że jest naprawdę sporo takich ludzi w społeczeństwie. I teraz zastanówcie się, czy kiedykolwiek w jakichś reklamach, filmach czy serialach taki sposób spędzania czasu był przedstawiony jako fajny czy atrakcyjny. No nie, ten fajny koleś chodził na imprezy, do klubów, pił i generalnie był cały czas w towarzystwie i tak dalej. <laughs> Ja się dosłownie zacząłem czuć wręcz dyskryminowany, kiedy po raz kolejny w słuchawkach odpaliła mi się reklama jakiegoś piwska, w której ktoś mówił mi coś w stylu: życie jest za krótkie, żeby siedzieć w domu. No dobra, ale zamknij mordę, nie będziesz mi mówił, co mam robić. Mówię to dlatego, że pogodzenie się z tym, co faktycznie sprawia mi przyjemność, mimo że to nie jest w danej chwili modne, było jednym z kluczowych punktów na mapie porządkowania mojego życia i finansów. Generalnie nie ma się co czuć jakoś źle, jeżeli lubicie ciszę i nie lubicie tłumów. Nie jesteście ani lepsi, ani gorsi pod tym względem od innych ludzi. Lubisz imprezy? Spoko. Wolisz siedzieć w domu i grać w Fortnite? Też okej. Podsumowując tę przydługą wstawkę, przed którą nie mogłem się powstrzymać. Minimalizm jest mega skuteczną odpowiedzią na dosłownie atakujące nas ze wszystkich stron reklamy. Serio, budujcie własny kapitał, własne marki, inwestujcie, edukujcie się, kupujcie to, co serio wam jest potrzebne i da wam jakieś dłuższe poczucie satysfakcji niż taki jednorazowy dopływ dopaminy. Milionerom i miliarderom w USA, Chinach czy Francji już poważnie wystarczy.
Dalszą właściwą część tego podcastu podzielimy sobie na dwie części i przedyskutujemy ewentualne korzyści materialne i później te niematerialne, które może przynieść wdrożenie minimalizmu. Zaczniemy chyba od rzeczy najbardziej oczywistej. Odpowiednia selekcja przedmiotów, które kupujemy, równa się więcej kasy w portfelu. No i tutaj nie chodzi o to, że od razu macie przestać wydawać kasę na przyjemności, ubrać wór pokutny i przestać karmić dzieci, żeby nauczyć je samodzielności. Oczywiście żyjemy w dobie konsumpcjonizmu i szerokiego dostępu do wielu dóbr, więc szkoda by było z tego nie korzystać. Chodzi jednak o to, żeby wydawać i kupować możliwie jak najbardziej racjonalnie. Podzieliłbym tutaj produkty na trzy kategorie. Pierwsza z nich to rzeczy codziennego użytku, które każdy musi kupować, takie jak jedzenie i środki higieny. Tutaj raczej warto postawić na jakość, a oszczędności można szukać kupując pewne rzeczy na zapas, na przykład jak jest jakaś niezła promocja, a szczególnie w momencie wysokiej inflacji, bo po prostu rośnie prawdopodobieństwo, że dane artykuły na przykład za 3 miesiące mogą już być droższe. Warto tutaj na pewno zrobić rachunek sumienia i zastanowić się, czy na przykład to nie jest dobry moment na odstawienie słodyczy, energetyków, papierosów czy alkoholu. W dłuższej perspektywie da to ogromne oszczędności nie tylko z racji niekupowania tych produktów, ale też znacznie rośnie prawdopodobieństwo, że w przyszłości zaoszczędzimy na wizytach u lekarza. Zmieniając nawyki żywieniowe, dajemy też sobie kilka godzin więcej produktywności w ciągu dnia i lepsze samopoczucie, co w długim terminie też może przełożyć się chociażby na poprawę zarobków. Wiem, że to brzmi dosyć banalnie, ale przetestowałem na sobie i serio, dobry sen i w miarę zdrowa dieta działają. Polecam. Tutaj mały postscriptum i taka praktyczna wskazówka, którą sam wdrożyłem. Dobrze jest planować sobie zakupy wcześniej, żeby w niedzielę niehandlowe lub przy innych okazjach nie robić zakupów w jakichś droższych sieciach typu Żabka, no bo to po prostu strata kasy. No chyba że są tam jakieś faktyczne promocje. Dawno nie byłem, więc nie wiem, ale po prostu takie sieci franczyzowe zwykle narzucają wyższe ceny niż Dino, Lidl, Biedronka i tak dalej. Druga kategoria przedmiotów to rzeczy, które sprzyjają naszemu rozwojowi, typu karnet na siłownię, książki, instrumenty, rower, rolki i tak dalej. No i tutaj na początku trzeba się zastanowić, czy nie możemy czegoś po prostu wypożyczyć na jakiś czas. Trzeba pamiętać, że my jako ludzie mamy tendencję do podejmowania decyzji na podstawie emocji. Na przykład oglądasz film, w którym główny bohater był super i grał na gitarze. No i od razu postanawiasz, że też nauczysz się grać, włączasz komputer i kupujesz gitarę. W ogóle tak sobie teraz myślę, że sprzedaż internetowa osiągnęła taki sukces prawdopodobnie dlatego, że nie daje nam czasu na to, żeby emocje opadły. Przed epoką internetu musiałbyś czy musiałabyś popytać ludzi, iść do sklepu muzycznego i dopiero wtedy podjąć decyzję zakupową, prawdopodobnie przynajmniej kilkadziesiąt godzin po obejrzeniu filmu, który był tym pierwszym bodźcem.
No właśnie. I teraz trzeba sobie racjonalnie powiedzieć, że taka nauka gry na gitarze to proces naprawdę długotrwały. O filmie zapomnisz za 3 dni, a później zostajesz już tylko ty, twoja dyscyplina i to postanowienie. No i w takich sytuacjach super byłoby chociażby popytać rodziny czy znajomych, czy komuś nie zalega w domu jakaś stara gitara, którą mógłby wypożyczyć na miesiąc. Jeżeli po miesiącu regularnego ćwiczenia stwierdzisz, że faktycznie chcesz być w tym dobry i że to jest super hobby, to kup sobie tę gitarę. W tym przykładzie chodzi mi o to, że minimalista przed zakupem postara się upewnić, że będzie z danego przedmiotu korzystał i go używał. Tak samo jest z książkami. Jeżeli nie ma w bibliotece czy w internecie i chcesz mieć daną książkę na własność, to kup ją, ale wykorzystaj. Przeczytaj, przemyśl, może warto nawet zrobić jakieś notatki, jeżeli treść książki jest tego warta. No i trzecia kategoria produktów i usług to rzeczy służące tylko rozrywce. Ja mam taką zasadę, że droższą rzecz kupuję wyłącznie wtedy, kiedy mam 100% pewność, że będę z niej korzystał, a przy okazji staram się, żeby dany przedmiot był dla mnie w jakimś stopniu rozwijający. Na przykład nie mam w mieszkaniu telewizora, bo nie spełnia tych warunków. Wydaje mi się, że to właśnie ta kategoria rzeczy może dać Ci największą przewagę nad takim statystycznym człowiekiem. Trudno byłoby mi powiedzieć, co powinieneś robić dokładnie, ale wymienię kilka rzeczy, które sam robię i niektóre trochę rozwinę. Po pierwsze, nigdy nie kupiłem nic w AliExpress i podobnych serwisach. Pamiętacie na przykład modę na fidget spinnery albo te takie zabawki antystresowe do klikania w stylu takiej dużej folii bąbelkowej? Miliony ton tego plastiku zalegają teraz w mieszkaniach w Polsce i pewnie na całym świecie, a nikt już tego nie używa. Skończyła się moda, wydaliśmy pieniądze, a uwierzcie mi, że są dużo lepsze pomysły na zabawki dla dzieci. Serio, niech Chińczycy sobie sami toną w tym plastiku, <laughs> jeśli chcą. Po drugie, kupuję stosunkowo mało tych takich pseudomarkowych ubrań. Tutaj przytoczę może modę na te rzeczy z napisem Supreme. Nie wiem, czy zdajecie sobie sprawę, ale zwykła bluza z takim napisem potrafiła kosztować kilka tysięcy złotych. Moda minęła, jakiś dziadek w Ameryce kupił sobie kolejny jacht, a ludzie zostali dosłownie ubrani na górce. I to nie jest tak, że tylko moda minęła. Z tego, co pytam nastolatków, to teraz nawet trochę wstyd w tym chodzić, bo wajcha znowu przestawiła się w drugą stronę i teraz jest moda na używane rzeczy z Vinted czy z lumpeksów, co jest w ogóle super kierunkiem i strasznie lubię takie oddolne zmiany. Po trzecie, nie jeżdżę samochodem. To jest prawdopodobnie rzecz, która dała mi największą kwotę oszczędności. Zdaję sobie sprawę, że niektórzy z Was po prostu muszą korzystać z samochodu, no i wszystko jest ok. Każdy ma inną sytuację, ale w moim przypadku to był wybór. Mieszkam w Warszawie, która jest nieźle skomunikowana i naprawdę szkoda by było tego nie wykorzystać.
Przeczytałem już dziesiątki książek i przesłuchałem mnóstwo podcastów podróżując komunikacją miejską, więc nie dość, że oszczędziłem przez 4-5 lat pewnie jakieś 60 tysięcy złotych, licząc samochód, koszty benzyny, ubezpieczenia, koszty ewentualnych napraw, to jeszcze zrobiłem sobie samodzielne autobusowo-tramwajowe studia z podstaw ekonomii, finansów i inwestowania. Na braku samochodu cierpi pewnie statut społeczny, który dla wielu osób pewnie jest ważny, bo faktycznie w naszej kulturze brak samochodu może być odbierany jako brak samodzielności i tak dalej. No ale krótko mówiąc, ja mam to po czwarte. Odkładam na później dalekie podróże. Ten punkt jest pewnie trochę kontrowersyjny, bo panuje takie ogólne przekonanie, żeby korzystać z życia, póki się jest młodym i tak dalej. Tylko ja nie zamierzam kończyć życia po 30, 40 czy nawet 50. To znaczy, trzeba pogodzić się z faktem, że oszczędzanie, które ma zapewnić niezależność finansową, będzie zawsze obarczone jakimiś wyrzeczeniami. Tak najczęściej działa życie i trudno mieć wszystko jednocześnie. Dla mnie właśnie to poczucie wolności i niezależności, które dają pracujące pieniądze, jest w tym momencie cenniejsze niż zwiedzanie świata. Chociaż pamiętajcie, że to tylko moja wizja. Po prostu potrafię odłożyć niektóre plany o kilka lat i nie mam z tym żadnego problemu. Robię to także dlatego, że odkąd zaczęła się pandemia, a później wojna, to widzę wiele okazji inwestycyjnych i starałem się generować i oszczędzać jak najwięcej gotówki. Prawdopodobnie jak sytuacja się uspokoi, to nie będę miał już takiego ciśnienia, żeby kupić jak najwięcej akcji. Po piąte, nie mam drogich hobby. Przez jakiś czas interesowałem się trochę zegarkami, ale jeżeli dopiero zaczynasz lub jesteś na drodze do osiągnięcia niezależności finansowej, to polecam znaleźć sobie coś, co daje dużo frajdy, a niekoniecznie wymaga ogromnych nakładów finansowych. Tak naprawdę na kolekcjonerach i miłośnikach chociażby tych zegarków zarabiają tylko producenci. Moja filozofia zakłada, że sam chcę budować coraz większą wartość netto, wiedzę i niezależność, więc odkąd zarabiam, po dłuższym namyśle zawsze odpuszczałem sobie kupowanie rzeczy tylko dlatego, że są ładne i drogie. Po szóste, nie mam właściwie uzależnień, pewnie oprócz kofeiny, bo faktycznie pijam dużo kawy i yerba mate i w sumie nie jestem pewien, jakbym funkcjonował bez tego. Muszę kiedyś spróbować. Po siódme, nie mam żadnych subskrypcji oprócz karnetu na siłowni. Po ósme, nie zamawiam jedzenia i zwykle nie jadam na mieście. Chociaż tutaj w ciągu 4 lat oszczędzania zdarzały mi się miesiące, gdzie się tego akurat nie trzymałem. Po dziewiąte, nie korzystam z taksówek, Uberów i tych hulajnóg elektrycznych i nie mam problemu, żeby przejść spore odległości na piechotę, no ale to głównie dlatego, że uwielbiam chodzić, a nie z oszczędności. Bo to już bez przesady. Wszystko to, co wymieniłem, faktycznie pozwoliło mi w ciągu tych 4 lat zaoszczędzić tak lekko licząc około 200 tysięcy złotych. W tym czasie te pieniądze oczywiście pracowały na giełdzie i generowały dywidendy.
I myślę, że to są takie faktyczne oszczędności, bo jak przypominam sobie swoje wydatki na początku moich lat 20., to prawdopodobnie wydałbym po prostu te wszystkie pieniądze na różne rzeczy. W każdym razie z perspektywy czasu jestem z siebie bardzo dumny, że udało mi się utrzymać taką dyscyplinę. Musicie wiedzieć, że to są tylko najważniejsze punkty, w których staram się wdrażać minimalizm. Nie jest tak, że z notesem i ołówkiem w dłoni notuję i realizuję w 100% wszystko to, co powiedziałem. Zdarza mi się wyjść ze znajomymi, wypić piwo, kupić jakieś fajne buty i tak dalej. Chodzi raczej o taką tendencję i ogólną filozofię. Zauważyłem, że często ludzie liczą oszczędności w skali miesiąca. Na przykład, jeżeli przestanę palić, to zaoszczędzę 230 zł miesięcznie. Moim zdaniem powinniśmy na to patrzeć w dużo dłuższym okresie, tak jak na nasze inwestycje. W sensie, w takich postanowieniach chodzi o to, żeby zmienić ten nawyk na zawsze. Ja raczej liczę ewentualne oszczędności w horyzoncie dziesięcioletnim. Wtedy taka osoba paląca około 15 paczek miesięcznie zaoszczędzi około 27 tysięcy złotych. A ta kwota połączona z innymi drobnymi nawykami i rozsądnymi inwestycjami może już naprawdę mocno zapracować na naszym koncie maklerskim, czy nawet w jakichś obligacjach indeksowanych inflacją. Ja sobie prawie codziennie powtarzam i powtórzę to tutaj dla Was i dla siebie samego. Patrz na wszystko długoterminowo, rób małe kroki, a uda Ci się wszystko, co zaplanowałeś. I to nie jest jakieś puste pieprzenie samorozwojowe, tylko autentycznie jakieś dziwne prawo, wręcz fizyczne świata. Zrozumienie, jak działa procent składany nie tylko w inwestycjach, ale w ogóle w całym życiu, daje naprawdę ogromną przewagę. Teraz opowiem Wam trochę o korzyściach, tym razem niekoniecznie materialnych, płynących z filozofii minimalizmu. Pierwszą z nich odkryłem stosunkowo niedawno. Otóż, kiedy nie jesteśmy otoczeni przez najróżniejsze przedmioty, dźwięki i migające światełka, zyskujemy sporą przestrzeń na myślenie, planowanie i analizowanie rzeczy, które są dla nas istotne. Minimalista raczej będzie unikał kupowania rzeczy, które będą wymagały regularnej konserwacji, napraw, chodzenia po urzędach itd. Jeżeli taka sytuacja ma miejsce sporadycznie, to oczywiście nic się nie dzieje, ale ciągła potrzeba załatwiania czegoś, co ma znikome znaczenie, jest bardzo rozpraszająca i często musimy poświęcić na to sporo skupienia, czasu i pieniędzy. Wywalając ze swojego życia niepotrzebne sprawy i wszystkie rozpraszające mnie przedmioty, zyskałem czas i energię, chociażby na prowadzenie tego kanału, co daje mi prawdziwą frajdę i nie mogę się doczekać, kiedy znowu będę mógł coś dla Was nagrać. Kolejny punkt, który sobie wynotowałem, brzmi: minimalista powinien dbać o zdrowie, żeby zminimalizować prawdopodobieństwo chorób i co za tym idzie, chodzenia do lekarzy. No, tutaj wymieniłbym kilka rzeczy, które już w tym momencie jestem w stanie dosyć dokładnie omówić w następnych podcastach, jeżeli tylko będziecie chcieli. No i takimi najważniejszymi elementami, które przewijają się zawsze w badaniach naukowych dotyczących utrzymania takiego zdrowego życia są po pierwsze Spokojny i w miarę możliwości głęboki sen po 8 godzin dziennie. Tutaj nauka niestety nie daje nam pola do popisu, a wszystkie historie i teorie, że jakiś Napoleon spał regularnie 4 godziny na dobę, to najprawdopodobniej brednie. Sen jest kluczowy dla dobrego funkcjonowania mózgu i w ogóle całego organizmu. Pozwala się zregenerować i zresetować. Sen wymieniam na pierwszym miejscu, bo to chyba kluczowa rzecz, którą postanowiłem naprawić jakiś rok temu i dała naprawdę niesamowite rezultaty. Kiedyś zdarzało mi się chodzić spać o dziwnych godzinach typu 4 rano i wstawać koło południa. Niby 8 godzin, ale no nie mogę powiedzieć, że po takim śnie czułem się dobrze. Wierzyłem wtedy, że mam jakiś tam chronotyp, przez który lubię siedzieć w nocy. Okazało się, że to były trochę wymówki i chodzenie spać około 23 i wstawanie o 7 dosłownie naprawiło mi życie. Z takich korzyści, które od razu przychodzą mi do głowy, jest dużo lepsze samopoczucie, dużo lepszy balans energii w ciągu dnia. W sensie dużo rzadziej mam takie nagłe spadki energii. Jestem bardziej produktywny, no i chyba po prostu bardziej szczęśliwy. Drugi kluczowy element w takim długoterminowym utrzymaniu zdrowia, no to taka zbilansowana dieta. Tutaj mógłbym powiedzieć naprawdę dużo, bo się tym trochę interesuję, ale w internecie jest już tyle opracowań na ten temat, że chyba zostawię to osobom mądrzejszym w tym temacie od siebie. Trzeci punkt to wysiłek fizyczny. Czwarty to rozwijające hobby. Najlepiej takie, żebyście się nie mogli doczekać, aż zaczniecie daną rzecz robić. No bo po prostu jak na coś czekamy, to dużo łatwiej się wstaje z łóżka. Punkt piąty, unikanie chronicznego stresu. I tutaj krótki komentarz, bo czytałem na ten temat naprawdę sporo opracowań i okazuje się, że taki przewlekły stres jest w stanie degradować nasz mózg nie tylko na poziomie biochemicznym, zaburzając na przykład wydzielanie i zatrzymywanie serotoniny, ale też po prostu fizycznie niszczy neurony. Wydaje mi się, że to jest na tyle poważna sprawa, że warto zrobić naprawdę dużo, jeśli nie wszystko, żeby się od tego uwolnić. Ostatnią korzyścią płynącą z minimalizmu, którą chciałbym omówić w tym materiale, jest poczucie wolności i niezależności, które absolutnie rekompensuje te 4 czy 5 lat oszczędzania. Wiecie, jest to takie powiedzenie, że pieniądze nie dają szczęścia i często można usłyszeć w odpowiedzi, że lepiej płakać w Ferrari niż w maluchu. No i ja się z tym nie do końca zgadzam. Powiedziałbym, że lepiej płakać mając kilka milionów w akcjach dywidendowych i obligacjach. <laughs> Chodzi tutaj o taki potencjał do zmiany swojego życia o 180 stopni w każdej chwili. Mając zabezpieczone finanse, możesz w każdym momencie wyprowadzić się do dowolnego miejsca na świecie. Będziesz chciał szukać szczęścia w klasztorze tybetańskim? Nie ma problemu. Wpadnie ci do głowy, żeby zwiedzić na motocyklu Amerykę Północną? Nic nie stoi na przeszkodzie. Ostatnio uświadomiłem sobie, że posiadając ułamek z tej wyżej wymienionej kwoty, już w tym momencie właściwie nie jestem od nikogo zależny. W każdej sytuacji, która przychodzi mi teraz do głowy, mogę w dowolnym momencie wstać, uśmiechnąć się i po prostu wyjść, bo żadne konsekwencje mnie tak ostatecznie nie zabolą.
Oczywiście najprawdopodobniej nie będę tak odwalał, ale sama świadomość, że mam taką możliwość sprawia, że czuję się tak mega lekko i jestem dużo bardziej pewny siebie niż dawniej. Czyli według mnie wydawanie pieniędzy na drogie rzeczy raczej nie daje szczęścia w takim dłuższym terminie, ale posiadanie dobrze ulokowanych pieniędzy i potencjał, jaki z tego płynie, może już mocno się do szczęścia przyczynić. Na dzisiaj to wszystko. Daj proszę znać w komentarzu, jak Ty budujesz swoje oszczędności i podchodzisz do tego tematu. Będę wdzięczny za wszystkie rady i sugestie, bo jak zawsze podkreślam, sam się cały czas uczę. Jeśli dotarłeś, dotarłaś do końca, zostaw proszę w komentarzu jakąś emotkę, żebym o tym wiedział. Dzięki za wysłuchanie i do usłyszenia w kolejnych materiałach niebawem. Cześć.